Początku, dobra, będę nawijał od początku. Wyrzuć te kartki. Skrybo, skrybo. Jak to jest być skrybą?
Wyrzucam. Pyk, pyk, pyk.
Jak to jest być skrybą? Jo, ciekawe, co na to góral powie, yo.
Skryba dobra nazwa.
Góral, to czy to trudne?
Gdy z Tomajem zasuwam Oplem, za oknem deszczu krople, osiedla mokre, bas puka konkret, a latem ciągu dziennik, a zatem lala dymi, ty kumates.
Oknem pa wywołał górala. Tak to robimy tutaj na dwa zespoły, na kanony takie właśnie jak smoły w garnku. A jeden nawinąłem cały z kawałkiem, tylko po angielsku chłop nawijał.
Kurczę, jakbyśmy zrobili pauzę, jakby się dało, byśmy włączyli beat i to byłoby takim skipem fajnym. Że wiesz, że intro, trochę górala, pyk, pauza i...
A, no tak, kurwa, no tak, no dawaj.
Ale nie da się tego jakoś, nie wiem, z protami, kurwa, pauzę zrobić.
Ale to już to chyba, bez pauzy, włączamy następny szybko, dopiero minęło 45 sekund.
A, dobra, bez pauzy. Pauza jest tutaj.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Ograniczasz tylko wyobraźnię. To muszę wyjść z the best of the wszystko.
To już przełączą, już przełączą. <laughs>
Wytniesz coś tam, nie wiem, jakoś zrobić.
Nie ma cięcia, jest autentyczność.
Save my soul, my friend.
Dobra, I will do my best.
Ale to czego, bo to było. 3, 8 razy w przód, nie, 3 razy do przodu. Mr. Nice Guy, to było przed chwilą. Black and Blue.
Akcent to ten, co nie chcieliśmy. No to spróbujemy, zobaczymy, co nawiniemy.
Wake up!
Wake up, otwieramy oczy i teraz patrzymy, co wkroczy przez otwarte drzwi. Czy to mi się śni, czy to jest jawa, czy to jednak będzie smaczna potrawa do zjedzenia. Powiedz mi, co mam jeszcze do wyśnienia na tą noc. Ja wezmę ciepły koc i jakiś owoc i tam się zaszyję, gdzie będę miał gdzie zapleść sobie jakąś pajęczynę i upolować muchę, żeby zasnąć tam z pełnym brzuchem.
I być sytym, no i napoić spragnionego przy tym, bo tak głosi taka księga, mała prostokątna, bestseller tysiąclecia. Sprawdź to, ej, takie kartki cienkie, no i co z tym zrobić, czytać to, czy nie? Nieważne, to jest każdego decyzja taka, ale ostatni będą pierwszymi, proszę was.
A wiadomo, tak było powiedziane i to Homo sapiens zapisał, tak będzie powiedziane, tak było, a nie będzie. Zobaczymy, gdzie zaprowadzi nas to, co wszędzie prowadzi wszystkich ludzi. Tam będzie się rozlegał ostatni budzik i otworzymy oczy po raz kolejny. Tak może być, ale nie jestem pewny, bo wierny jestem swoim zasadom, ale one są tutaj tylko jak szpadą wycinane na klacie Z. To jest właśnie to, to nie wkręt.
Albo A. Wycinaj szpadą, a na klacie, bracie, autentycznie mówię, przecież znacie my się, znamy się kilka lat, autentycznie mówię jemu to od tak sobie. No i co jeszcze powiem, że ten wszystkie słowa są takie sobie według mnie, ale to jest moja skromna opinia. Mówię tu o sobie, nie o innych, autentycznie znowu mówię to, a może Lepiej coś innego, coś powie.
Coś tu chce być, kurde, na krzywy ryj się wbić, ale się udało, no to teraz będzie się wyginało ciało. Lecimy dalej, żeby nie było mało, żeby było dużo cały czas, tak robimy. Nie wchodzimy w las, jak nie chcemy się zgubić, ale możemy dużo przerobić, albo się napić piwa, albo wody, albo też pokrzywa może zrobić szkody trochę na skórze, dlatego pamiętaj o tym, co może być zrobione jak takie coś, bo to właśnie parzy w skórę, tak to robi ten właśnie Seba wujek.
Albo... A uważaj, bo do lasu wejdziesz, to jeszcze gdzie narąbiesz się, a to jest przecież złe, bo to jest to, ej, te rąbanie, czy to picie, nie wiem, trochę już pomieszałem te rąbanie, ale dobra, jak dwa, czyli samogon od rana cały czas, nie żartuję, przecież jestem polskim wikingiem, Podlasia to jest dziwne, ej.
Dziwne, nie dziwne, ale pasuje, wiadomo, że Seba się w tym odnajduje. Nordycka rasa to jest dopiero klasa, niebrzydka i silna, to wiadomo, że będzie glina ugniatana do rana.
I co, i zrobimy z tego jakiś kociołek.
Hicik, patrz, 4, 2, 0.